Witam w krótkim omówieniu, krótkiej recenzji flakonika w terenie, na plaży, na piasku. Radikal Softness FASCENT, francuska marka niszowa. Pięć zapachów, w Polsce między innymi w Amazing Decor. Przypomnę, informowałam, że nadal jest do zdobycia ten dziesięcioprocentowy rabat. Wychodzą wtedy dwieście szesnaście za flakonik. Ten akurat w tym momencie wyprzedany, ale pewnie wróci. Ostatnio był zielony wyprzedany, w końcu wrócił. Eee, za zapisanie się do newslettera na stronie internetowej Amazing Decor. To jest ten rabat dziesięcioprocentowy, wychodzi dwieście szesnaście za trzydzieści mililitrów. Radikal Softness to przede wszystkim cielesne ciało, skóra, gdzieś tam troszeczkę taka kremowość, trochę piżmowość, cielesność, trochę zaostrzenia różowego pieprzu, trochę lekkiej słodyczy, nawet plumeria. Lekko jakiś niuans kwiatowy, lekko niuans herbaciany, ale właśnie jest biała herbata, taka bardzo, powiedziała, czysta, delikatna, zwiewna, pastelowa. Generalnie dla miłośników takich, powiedziałabym, czystych, cielesnych, skóra, piżmo, kremowość, lekko słodkawych, takich właśnie lekko słodkawych, lekko pudrowych, lekko cielesnych, lekko piżmowych. Generalnie takie ciepłej, trochę słodkawej, z różnymi niuansami piżmowo-cielesne klimaty. Zapach z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, francuska marka niszowa. Marka ma pięć zapachów, takie małe flakoniki, korki z tego co wiem z materiału organicznego, chyba coś z kukurydzy.